Cześć! Na targach IFA nie mogło zabraknąć polskiej firmy MPTech ze smartfonami HAMMER i myPhone. Zobaczmy, co możemy obejrzeć na stoisku polskiej firmy. A oto już pierwszy z przedstawicieli nowej serii marki myPhone, myPhone N23. To główny model serii, czyli podstawa, z potrójnym aparatem fotograficznym. Główny aparat ma 50 megapikseli, trochę znajomy układ tychże aparatów, płaskie boczki, płaski tył, obudowa z tworzywa, no i oczywiście całkiem przystępna cena. A oto już topowy model z nowej serii myPhone N23, czyli myPhone N23 5G. Oczywiście budżetowy sposób na 5G oparty o MediaTeka 700 z 50-megapikselowym aparatem fotograficznym, czyli też całkiem niebiednie. Niestety ekranik jest HD plus tylko, ale za to 90 Hz. No i oczywiście znowu całkiem przystępna cena. Ten telefon powitamy jesienią, a pozostałe dwa modele serii N23, czyli główny i N23 Lite, powitamy już nieco wcześniej, tuż zaraz po targach IFA. A oto najtańszy z serii nowych MyPhone'ów, myPhone N23 Lite. Telefon oparty o procesor Spreadtrum. Niestety trochę mało ma pamięci, bo 3 plus 32, ale to będzie urządzenie naprawdę podstawowe i naprawdę niedrogie. W granicach 400 zł on powinien kosztować już na półce, także nie ma co tutaj wiele od niego oczekiwać, ale do podstawowych zastosowań myślę, że taki telefon jest jeszcze w stanie zaspokoić tych najmniej wymagających i najbardziej oszczędnych użytkowników. Po szczegóły specyfikacji nowych MyPhone'ów zapraszam Was do opisu filmu, bowiem jak słyszycie, wokół nas jest trochę gwarno, więc tutaj nie będę się rozwodził, jeszcze bym coś może pokręcił. Zatem zajrzyjcie do opisu, jeżeli te telefony Was zainteresowały. No i to już wszystko ze stoiska MPTechu. Żegnam Was i do zobaczenia w przyszłym roku na IFA.